Dzień dobry moi kochani, z tej strony Płodny Bigos, jest dzisiaj ze mną Młoteczka.
Jestem!
Jej! I dzisiaj, słuchajcie, rozwiążemy sobie quiz, jakim wampirem jesteś.
Oh my God! Oh my God! I said, oh my God, I'm terrified of your ice cold heart and your hellish eyes. Ooh, I can't lie. Ooh, I'm terrified.
Ja jestem tym najlepszym, a ty tym ze zmierzchu.
Co ze zmierzchu? Ty jesteś tym...
Ty jesteś tym...
Ty jesteś tym z tej ukrytej prawdy.
Ja jestem z tym strony Sylwonii! Nie, jestem z tym strony Sylwonii z lat trzydziestych, tak.
Ta, ty byś chciała.
I mam sługę Igora!
Igora. Dobra. W każdym razie tak, yy, za, za jutro, czyli jutro, wychodzi pakiet, pakiet rozgrywki The Sims cztery Wampiry.
Igora. <laughs> Za jutro.
Jeszcze nie wiemy, jak przekręcimy tą nazwę, więc zostajemy przy wampirach. I E A wypuściło test. I taki test sobie przeprowadzimy. Tak jak ciążowy sobie ostatnio przeprowadziliśmy.
Uwaga, uwaga, <laughs> właśnie miałam powiedzieć, że to nie jest test ciążowy. Dzięki, Bigos, zepsułeś wszystko.
<laughs> Spaliłem ci żart, przepraszam.
<laughs> Nie, to jest, to jest bezpieczny test na AIDS, czy można zostać wampirem.
Młotka, miały być trzy minuty. Lecimy.
No dobrze, no, ale ja, bo ja muszę sobie test na AIDS zrobić, czy mogę zostać wampirem, bo jak mam AIDS, to nie mogę zostać wampirem, bo wtedy będę zarażać. Już.
No, trudno, Jezu, czym się przejmować?
Rob, rób, rob, rob.
Dobra, lecimy. Najpierw Młotka, bo damy mają pierwszeństwo, tak?
Tak.
Dobra, co lubisz robić w wolnym czasie?
A jak nie, jak nie... Szukać wrażeń, skradać się po okolicy, zakładać tajne stowarzyszenia, pomagać innym pisać romanse.
A?
Yy, skradać się po okolicy.
A? No wiesz co, po jakichś ciemnych uliczkach będziesz chodzić.
<laughs> I pytanie, co jeszcze tam robić?
No, dobra.
Dawaj, skradać się!
Jaka jest twoja ulubiona nocna przekąska?
Zimne resztki obiadu, pikantne kary, nektar, cokolwiek by było, eko, truskawki. Eko na pewno nie. Nektar? Nektar też nie, bo to nie przekąska. Pikantne kary.
Pikantne kary, pewnie, nie? Jak ma piec, to, to najlepiej w nocy.
Tak. To dwa razy. I wiesz, <laughs> wiesz, bo to jest tak, że ja w nocy jestem zawsze w domu, przeważnie w domu, więc po prostu zawsze jest blisko kibla, nie?
Jaka sup... No? Mhm. O, albo...
Więc jak kary jest zbyt pikantne, to i tak problem rozwiązany bezpiecznie.
<laughs> Albo szlajasz się po jakichś tych czarnych y, uliczkach, nie? Tam to też nie ma problemu.
Ja się, słuchaj, ja się skradam po tych ciemnych ulic- uliczkach, żeby się wysrać po tym kary.
Jezusie święty, Młotka. No nie wolno tak.
To dobrze.
Nagle jakiś fan przechodzi, a tam wiesz, nie? Dobra, dobra.
Dziś wegańskie z podwójną cebulą.
<laughs> Jaka supermoc najbardziej cię pociąga? Nadludzka siła, nieodparty urok, nieśmiertelność, nawet pies mnie spizgał, bogowie.
<laughs> No.
Przemienianie się w nietoperza, odprężający sen. Um, nieśmiertelność.
Nieśmiertelność jednak.
Bo jak masz bardzo dużo czasu, to możesz się wszystkich pozostałych nauczyć.
A, no pewnie, no co, no, można i tak.
<laughs>
Dobra, to teraz gdzie chcesz zamieszkać?
Mój pies się przemienia w wampira.
<laughs> Transformacja!
W Wiktorii... Nie, w krypcie. Ja, albo wiktoriańska willa, albo krypta, ale krypta jest bardziej osób. W krypcie.
Krypta. Ale na przykład, ej, czujesz, jaki seks jest fajny w krypcie?
W krypcie. O tak, chłodniutko.
Mm.
Ale to wiesz, a może inaczej. A ja chcę w krypcie wiktoriańskiej willi. O!
A, no pewnie, Boga chcesz oszukać. I jedno i drugie. No jak Magda Gessler.
Magdo, do końca życia możesz albo jeść, albo uprawiać seks. Co byś wybrała?
Bycie na ziemi, czyli jedno i drugie.
A nie, nie, poczekaj, nie kombinuj. Typowy Polak. Boga chce oszukać, no.
Nie.
Albo się bzykasz, albo szamiesz.
Wiadomo, ale wiesz co, zawsze jak buduję domy w Simsach, albo moje sim, moi simowie gdzieś tam mieszkają, to zawsze właśnie jest to coś na styl wiktoriańskiej willi. A kryptę to raczej buduję takie miejsca jak jakieś puby, nie puby, więc kurde, no trudny wybór, trudny wybór.
No to co, rzut kostką?
Ja, ja myślę, że w krypcie, żeby było bardziej przypałowo.
W krypcie jednak. No, przytulniej bardziej, nie? I teraz, co przeraża cię najbardziej?
Tak. Niesprawiedliwość, życie społeczne, brak stylu, nie ma takiej rzeczy, ciemność. E, albo nie ma takiej życia, rzeczy, albo życie społeczne.
Życie społeczne.
<laughs> Ale myślę, że bardziej życie społeczne.
Patrz!
Ha! Mówiłam, że jestem z Transylwanii!
<laughs> Większość codziennych sytuacji społecznych cię przerasta.
<laughs> Znam swoje korzenie.
Lubisz ukrywać się w ciemności i z przyjemnością wkradasz się do cudzych domów. No motka!
Żeby, z- żeby zeżreć ich kary i później iść nasrać za śmietnikiem.
Skrycie czekasz, aż ktoś cię przytuli. O!
O.
<laughs> Idealnie do ciebie pasuje. Słuchaj, jej odgadło twoją prawdziwą naturę. Ale pamię...
Chociaż raz im coś w życiu wyszło.
<laughs> Ale pamiętasz, jak się pierwszy raz spotkaliśmy, ten uścisk taki, wiesz, nie? Ta zwolniona, ten, zwolnione tempo, tak jakbyśmy w tych słonecznikach biegli, tak.
Mhm.
Taki uścisk, taki totalny. Dobra.
Tak, i, i, i ta muzyczka z jedynki, kiedy się całują.
Tak.
Tak, to, to.
Mhm. O, wkleimy teraz, wkleimy. Dobra. To teraz, to teraz ja robię.
Kleimy. Dobrze.
Co lubię wo- y, robić w wolnym czasie? E, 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 e. Powiedzmy, że gdybym rzeczywiście był wampirem, to pewnie bym pisał jakieś pornosy.
Dobra. <laughs> Puci, puci, pał, wow.
<laughs> No, wiesz, jakieś takie skryte marzenia, nie? Nie mógłbym wychodzić...
Psiąt twarzy Bigosa.
<laughs> No, ale, ej, ale to by była awesome książka. Słuchaj, na przykład był taki jeden, jeden taki film, gdzie mm, babka podczas seksu kazała na się nasrać, nie?
Zrobisz na mnie kupę?
What?
Co takiego?
Mmm, Nutella. <laughs>
A ja, a ja bym, wiesz, tak wziął, nie? Taki gorący bigos, tak, tak cały, cały garnie, tak na nią wylał.
O, tak.
Matko, to nie może pójść dalej.
O, to, to, to by było super sexy. Taka, wiesz, bigos rozsmarowany na klacie i tam, wiesz, pięćdziesiąt twarzy, znaczy nie twarzy, tylko pięćdziesiąt leveli ugotowania kapusty i tak, wiesz, o, to cierasz, nie? Ta bardziej kwaśna, ta bardziej miękka, ta bardziej ugotowana, ta rozgotowana, ta dopiero świeżo dorzucona.
<laughs>
I wiadomo, bigos taki psiąt twarzy od, odgrzewany, taki pięćdziesiąt razy. <laughs>
Ja pierdolę.
Dobra, wczułam się. Dobra, wystarczy.
<laughs>
O.
Dobra, nieważne.
No i oczywiście w środku kiełbaska.
No właśnie.
Um, no.
E, e, jeżeli chodzi o to, to zimnego to ja nigdy nie jem. To zawsze musi być ciepłe. Nie lubię, gdy mnie coś cie- ciepie. Piecze.
Ciepie. No.
<laughs> Więc we, weźmij, weźmijmy pod uwagę to, że nektar może być też z alkoholem, więc powiedzmy, że piję w nocy.
O ty chlorze, ty, ty.
<laughs> Alkoholizm. A jaką supermoc najbardziej cię pociąga? No mnie najbardziej pociąga młotki kasa, nie?
No.
O?
Młotka czuje we mnie pieniądz, znaczy nie, Bigos czuje we mnie pieniądz.
Ty, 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 ty. Wystroiła się jak Beyoncé.
Patrzy na mnie drinka pijąc, bo wyczuła we mnie pieniądz.
Wystroił się jak Beyoncé, bo to o tobie.
Aha, to o mnie. Nie, to mnie pociąga twa kasa. Pamiętasz tą piosenkę, czy nie?
No, nie, nie, nie kojarzę.
To teraz przypominamy.
Pociąga mnie twa kasa, Mercedes ekstra klasa. Twoje many, many kusi mnie. Oh yeah. Pociąga mnie twa kasa, wciąż jestem na nią łasa. Gdy spełniasz me zachcianki, więcej chcę.
E, co mnie pociąga? Nadludzka siła, no może, bo chciałbym na przykład tak e, wziąć moją nauczycielkę, na razie nie powiem od czego, bo jeszcze chodzę do szkoły, tak wziąć ją, tak wyjebać, nie? W kosmos. E, nieodparty urok, no to ja mam, nie? Młotka?
No proszę cię, to też ja mam, dlatego też w ogóle nie zwróciłam na to uwagi.
A! No właśnie. Nieśmiertelność to nie, bo jak moja ulubiona i twoja ulubiona piosenkarka śpiewała, pociąga mnie śmiertelność trwa.
Podnieca mnie śmiertelność twa. Podnieca mnie śmiertelność twa. Podnieca mnie śmiertelność twa. Podnieca mnie śmiertelność twa.
Nie znam, <laughs> więc przypominamy.
Znasz, Młotka, Młotka, znasz.
Nie.
Dobra. Przypominamy.
Przypominamy.
<laughs> I e, przemienia się w nietoperza. Nie, nie chcę, nie lubię nietoperzy. I odprężający sen. Ja ciągle kurwa śpię, więc bierzemy nadludzką siłę i wyjebujemy tą moją nauczycielkę.
Ja myślałam, że na ludzką siłę, bo chcesz w ludzi rzucać kowadłami. <laughs>
<laughs> Jakimi kowadłami?
Albo Bigos sobie idzie, idzie, patrzy, o moja nauczycielka i tak wiesz, jeb fortepianem, nie?
<laughs> Nie, lepiej, fusro dach, nie?
O!
But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
Nie, w usrodach to ja robię pokary.
<laughs> Dobra, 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 czekaj, czwarte pytanie. Gdzie chcesz zamieszkać? E, jak ty zajęłaś kryptę, to już tam miejsca nie ma.
To ty możesz w wiktoriańską willę i moja krypta będzie stała w twojej wiktoriańskiej willi i mamy wszystko razem.
Tak! Tak, tak i połączymy się, Młotka, i znowu muzyka z Simsów, jak się całujemy!
O! O! A nie, tutaj w tym momencie powinno być, wiesz co, nie ten, y, y, nie młotka z Simsów, <laughs> znaczy nie jest muzyka z Simsów, jak się całujemy, tylko te taka fuzja jak w Dragon Ballu.
O matko!
Jak kojarzysz na pewno jak Goku z Vegetą, czy jak mu tam było i tak się tak chodzili i tak się paluszkami spykali i wiesz, Mega Fusion!
No, pewnie.
<laughs> Czy jak to się tam nazywało?
<laughs> Poszukamy i wstawimy.
No. Tak, przypominamy.
Dobra, czyli wiktorskiej willi, a teraz co przeraża cię najbardziej?
Wiktoriańskiej.
Wiktoriańskiej. E, ciemność mnie nie przeraża, bo ja ciągle mam ciemno w pokoju. E, życie społeczne, no powiedzmy, że czasami toleruję ludzi. Czasami. Nie jebać, jebać niesprawiedliwość.
Sami. Jak trzeba ich zjeść.
No to najbardziej wiesz, co mnie wkurza? Jak ktoś, przychodzę do niego do domu i ktoś nie ma żadnej rzeczy ombre.
Czujesz to?
<gasps> Dom, dom, dom.
To jest... No to jest po prostu, wiesz, mam ochotę, nie? Kogoś zabić, więc wybierzemy brak stylu.
Fire starts to burn, right? And it starts to spread, she gonna bring that attitude home. She don't wanna do nothing with their life. When a fire starts to burn, right?
Dobrze, bo to rzeczywiście niedopuszczowywalne.
<gasps> Patrz, patrz, patrz! Otacza...
O, proszę.
Otaczanie się luksusem to dla ciebie codzienność, ale fakt, że pochodzisz z dawnego świata sprawia, że słabo orientujesz się w teraźniejszości. Aha, a w dodatku masz tendencję do gromadzenia zapasów. A, czyli jestem kleptomanem, czyli wszystko się zgadza. Kilka godzin spędzonych na oglądaniu telewizji mogłoby zmienić twoje podejście do życia. Okej.
Telewizja to zło.
Co?
I wypacza mózg.
No, telewizja to zło. No, po... ale tam jest Magda Gessler na przykład w telewizorze. A, to czasem...
Jest, ale ja oglądam i tak w internetach.
Ja też. <laughs> Dobra, czyli wampir arystokrata to ja, a ty to byłaś wampir...
<laughs> Odludek.
Odludek. No, także co? Także my wam bardzo dziękujemy za to, że wytrwaliście z nami ponad jedenaście minut.
Ja mam porównanie, ja mam porównanie, bo popatrz, ja jestem wampir odludek, ten właśnie z tych filmów z lat trzydziestych czarno-białych, jeszcze niemych.
No.
Właśnie z Transylwanii z Igorem, a ty jesteś z, jak to się nazywa? Tam, gdzie była ta wojna wampiry, wilkołaki i wampir zakochał się z wilkołakiem i razem uciekli.
Zmierzch.
Nie zmierzch. Tam, czekaj, Underworld?
<laughs> Okej, to chyba nie kojarzę.
Tam jest taka fajna laska, taka wiesz, cycata i oni mieszkali w takiej willi właśnie wiktoriańskiej i tam prowadzili jakieś wojny z tymi wilkołakami, ale znaczy, kurde, w każdych tych wszystkich wampirach są wampiry versus wilkołaki, ale tam było tak, także oni mieli jakieś tam przedwieczne wampiry w podłodze i się cieli, żeby te, ten,
O. O. Aha.
<laughs> żeby te wampiry aktywować, nie wiem, jak startery w playu, nie?
Młotka, jaka reklama w Playa, no, wiesz co?
Do... <laughs> Dobra.
<laughs>
No mogłabym się chociaż sprzedać za tą reklamę i dostać jakieś hajsy, nie?
No właśnie.
Ale dobra, żegnamy się i kończymy, bo ja swoje wywody, a, a wy w komentarzach piszecie, o jaki film mi chodziło.
Dobra, żegnamy się, kończymy. Tak,
Tak.
tak, wy piszecie, o jaki film Młotce chodziło, bo ja totalnie nie wiem, Młotka też chyba nie.
Totalnie wiem, ja ci zaraz wkleję, bo wygooglam, ale ten, no.
Dobra, to mi wygooglasz i ja najwyżej potem wstawię w adnotacji. Także co, my wam bardzo dziękujemy, że przeżyliście z nami te piętnaście minut za chwilę. E, napiszcie w komentarzach, co wam wyszło i e, mam nadzieję, że spotkamy się na rzut okiem nas, wampirami, bo zobaczymy, czy E A da nam kod, czy nam nie da. I jeszcze co chciałem wspomnieć? Aha, że dzisiaj, e, dzisiaj który jest, Młotka?
dwudziestego trzeciego stycznia.
dwudziestego trzeciego stycznia, tak, dwudziestego trzeciego stycznia, czyli dzisiaj o dwudziestej e, ekipa WooHoo Sims robi live'a, na którym będziemy sobie przypominać, jak wyglądały wampiry z dwójki. I potem będziemy mieli takie idealne porównanie, jak e, wampiry zachowują się w dwójce, a jak się zachowują w czwórce. Także to chyba na tyle, koniec reklam.
A w trójeczce?
A trójka, no, no trójka za dużo.
Mm,
Za dużo roboty.
Wszystko było źle. No dobra, no to sobie róbcie live'a takiego wybrakowanego.
No dzięki za reklamę, wiesz?
No dzięki, wiesz?
<laughs> Koniec, ostatnie nagranie z młotką, no.
I dobrze, i foch.
<laughs> I foch. I ja biorę swoją, e, swoją willę, a ty kryptę sobie zostaw na tym swoim miejscu i będzie, no.
I foch. Na bagnie sobie postawię.
<laughs> Postaw sobie na bak.
Na bagnie.
I tak, i tak popłynie w dół, nie? Dobra, nieważne.
No.
Także, także jeszcze raz dziękuję ci, Młociu, że byłaś na nagraniu. Kocham cię najmocniej na świecie.
Ja też cię kocham.
No.
Proszę bardzo. Mua, mua.
Mua, mua. Także wiecie, Młotka to jest vlogerka modowa, link do jej kanału macie w opisie. Wszystkie linki macie w opisie do naszych Snapchatów, Instagramów, do wszystkiego, wszystkiego. Także trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!
Pa!